Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Kłaniam się serdecznie. Odwiedzamy podczas testu naszego kampera kolejną poznańską firmę. Pech chciał, złe zrządzenie losu sprawiło, że nigdy wcześniej w Buerstner Polska nie byliśmy. Ale czas to nadrobić, czas nadrobić zaległości, zwłaszcza że panowie w miniony piątek, czyli przed weekendem, otrzymali dostawę nowych samochodów i przyczep kempingowych i dzisiaj kilka nowych modeli na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy Wam zaprezentujemy. Zapraszam serdecznie. Tutaj w poznańskim oddziale firmy Buerstner znajdziecie nie tylko sprzedaż nowych kamperów i przyczep kempingowych, ale również wypożyczalnię. I tutaj po mojej lewej stronie stoi samochód, który właśnie na tej wypożyczalni jeździ. Jest to Buerstner przygotowany na trzydziestolecie marki, prawdziwy hit sprzedażowy, opisywany wielokrotnie na naszych łamach, z unikalnym wyposażeniem, wszystko mającym, czyli chodzi o to, że klient, który przychodzi zakupić taki samochód, właściwie nie potrzebuje nic więcej. Tutaj doposażenie odbywa się tylko wyłącznie na takich elementach jak klimatyzacja czy bagażnik rowerowy i można jeździć na karawaningowe wyprawy. Natomiast tego modelu już niestety na rynku nie znajdziemy. Znajdziemy wersję Limited, którą marka Buerstner wypuszcza każdego roku i każdego roku ta wersja Limited różni się od pozostałych. Tutaj w przypadku tego modelu mamy do czynienia z wersją T siedem dwa sześć G. Samochód bazuje oczywiście na Fiacie Ducato. Wszystkie samochody marki Buerstner bazują na Fiacie Ducato i wersja Limited oznacza właśnie zupełnie inny rodzaj wyposażenia tego samochodu. Mamy tutaj do dyspozycji tak naprawdę wszystko. W tym konkretnym egzemplarzu brakuje wyłącznie bagażnika rowerowego i ten samochód, podobnie jak właśnie jego starszy brat, edycja trzydzieści, jest gotów do jazdy. Samochód bazuje na Fiacie, tak jak mówiłem, stuczterdziestokonny silnik pod maską, zesprzęgnięty z manualną skrzynią biegów, a w środku, no w środku to jest Buerstner. Musicie to zobaczyć na własne oczy. Tak jak widzicie, nowości zaczynają się właściwie od momentu wejścia do samego kampera. Nowiutkie drzwi, najnowsza produkcja zewnętrznej firmy, która dostarcza właśnie elementy wyposażenia do marki Buerstner. Zwróćcie uwagę, jak te drzwi się zamykają. I już zamknięte, nie trzeba im trzaskać, nie trzeba używać znacznej siły, tutaj wystarczy delikatnie pociągnąć za klamkę i drzwi już są otwarte. Sam ich design również się zmienił, poszerzono te drzwi, po, są też wyższe, więc wejście do samego kampera jest bardzo ułatwione. Mamy tutaj do dyspozycji prócz standardowego śmietniczka, który bardzo łatwo możemy opróżnić, takie dodatkowe dwie półeczki. I tutaj w tą głębszą możemy schować chociażby półtora litrową butelkę wody, natomiast tutaj Jeżeli kamera do mnie podejdzie i pokaże z bliska, to tu znajdziemy taką specjalną, malutką ładowarkę magnetyczną do specjalnej lampki, o której opowiem za chwilę. Natomiast jest to specjalna właśnie przeznaczona kieszonka do trzymania tej lampki i do jej ładowania. Dość mówienia o zewnętrznych aspektach samochodu, wchodzimy do środka. Nie jest to jeszcze najbardziej wypasiona wersja kamperów Buerstner, które tutaj na placu w Poznaniu się znajdują, ale i tak, i tak mamy tutaj do dyspozycji wszystko to, co w podróży się przydaje. Warto zwrócić uwagę na te elementy wykonania wnętrza, warto dotknąć szafek, w jaki sposób one pracują. Tutaj naprawdę czuć, że jakościowo marka jest usankcjonowana gdzieś w kategorii mniej więcej kamperów zdecydowanie premium, a w dalszym ciągu i tak, i tak są one dostępne na prawo jazdy kategorii B, ponieważ wszystkie dzisiaj pokazywane modele mają D M C do trzech i pół tony. Warto też zwrócić uwagę chociażby na to, jak wykonane są fotele, z jakich materiałów, z jakich skór. Często znajdziemy na fotelach i tapicerce albo tapicerkę właśnie skórzaną, albo połączenie skóry i rzeczy materiałowych. Przejdźmy tutaj w głąb pojazdu. Zwróćcie uwagę, że podłoga jest płaska, nie ma żadnego tutaj uskoku, nie ma e, żadnego stopnia, przez który zazwyczaj się potykamy, ale największą funkcjonalność można znaleźć tutaj, moi drodzy, w łazience. Buerstner zaprezentował samochody krótkie, bo siedmiometrowe, ale jeżeli siedmiometrowe, to niestety, niestety, niestety jedno, mamy do dyspozycji tylko jedno pomieszczenie sanitarne połączoną kabinę prysznicową z toaletą. Jak to teraz zrobić, moi drodzy, żeby nie oblewać pozostałych elementów w momencie, kiedy ten upragniony, odświeżający prysznic chcemy wziąć? Ano wystarczy, moi drodzy, złapać za uchwyt umywalki i po prostu całą ścianę pociągnąć najzwyczajniej w świecie do siebie. W ten sposób tworzymy pełnowymiarową, bardzo dużą, przestronną kabinę prysznicową i w której nie ma opcji, że cokolwiek gdzieś nam tu zacieknie, coś się wyleje. Tutaj oczywiście te ujście od drzwi możemy dodatkowo zasłonić taką specjalną zasłonką i w ten sposób mamy do dyspozycji swoją przestrzeń właśnie sanitarną. I analogicznie, jeżeli chcemy skorzystać z toalety, przesuwamy ścianę w drugą stronę, oczywiście za pomocą lekkiego ruchu ręki i wtedy toaleta jest dla nas dostępna. Warto zwrócić uwagę, że oczywiście toalety są obrotowe. Możemy ją obrócić tutaj w kierunku tej naszej kabiny prysznicowej i wtedy ta przestrzeń na nogi jest tutaj jej naprawdę, naprawdę dużo. Z tyłu tego konkretnego modelu mamy do dyspozycji sypialnię z dwoma łóżkami pojedynczymi, oczywiście z możliwością ich połączenia. Nowością na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest taka specjalna deseczka, którą stawiamy mniej więcej, moi drodzy, tutaj, w tym miejscu. I w ten sposób, jeżeli macie chociażby dwójkę czy trójkę dzieci, bądź sami wiercicie się w nocy, nie macie niebezpieczeństwa, zagrożenia polegającego na tym, że możecie z tego łóżka wypaść. Więc tutaj jakby bezpieczeństwo tego snu jest naprawdę na najwyższym poziomie, podobnie jak komfort.
Zwróćcie uwagę na grubość materaca, który jest położony zarówno po lewej i po prawej stronie. No tutaj mamy przynajmniej kilkadziesiąt centymetrów. Cały materac jest bardzo sztywny, ale też miękki, dopasowuje się do naszego ciała, więc ten komfort snu jest tutaj naprawdę na najwyższym poziomie. Dość powiedzieć, moi drodzy, że tak grubych materiałów jeszcze moje oczy w samochodach kempingowych nie widziały. No tutaj można naprawdę się wygodnie wyspać. Marka Buerstner to oczywiście nie tylko kampery, pomimo że tych produkuje zdecydowanie więcej niż przyczep kempingowych, ale tutaj w Poznaniu znajdziecie i kampery, i przyczepy kempingowe, z tym, że tych drugich zostało na sprzedaż naprawdę, naprawdę niewiele. Trzeba się spieszyć, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem. Jednym z modeli, które stoją tutaj na placu w Poznaniu, jest Premio Life. Cała seria Premio Life to przyczepy kempingowe, przede wszystkim o bardzo niskim D M C. Tutaj mamy do dyspozycji naprawdę długą przyczepę, sześcioosobową, a jej D M C nadal utrzymuje się powyżej tony i dwustu kilogramów. Warto rozważyć taką propozycję. Campeo to seria campervanów marki Buerstner i pytałem przedstawiciela poznańskiej firmy, jak wygląda ich popularność, bo wiemy, że Niemcy, Belgowie kupują ich na potęgę, natomiast jak to wygląda w Polsce? Okazuje się, że campervany są coraz popularniejsze i tutaj mamy do dyspozycji campervana krótkiego, o długości zaledwie sześciu metrów. W środku znajdziemy miejsca do spania łącznie trzy, natomiast tak na moje oko, moi drodzy, to jest samochód zdecydowanie przeznaczony dla pary. Z tyłu mamy bardzo duże łóżko, z przodu salon, do dyspozycji wszystko to, co w normalnych campervanach. I warto zwrócić uwagę na lokalizację samej lodówki, która w tym konkretnym modelu występuje tylko w wersji kompresorowej. Marka Buerstner na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, warto to zaznaczyć, planuje wypuścić nową serię campervanów bazujących, no jeszcze nie mogę Wam zdradzić na czym, natomiast z pewnością będzie to samochód podwozie z dostępnym napędem na wszystkie cztery koła. Jeżeli rozmawiamy o marce Buerstner, to oczywiście mamy w głowie kampery premium, ale to jest naprawdę najwyższa półka, jeżeli chodzi o samochody dostępne tutaj na placu w Poznaniu. Mamy tutaj do czynienia, jak sami widzicie, z modelem Lyseo T D sześćset dziewięćdziesiąt G w wersji Harmony Line. Oznacza to, że tutaj mamy do dyspozycji absolutnie wszystko. Podwójną podłogę, najmocniejszy stusześćdziesięciokonny silnik, automatyczna skrzynia biegów i na pokładzie dosłownie wszystko to, co sobie zamarzycie. Buerstner generalnie wychodzi z założenia, że jeżeli ktoś kupuje samochód kempingowy, to właściwie powinien mieć wszystko. Na liście opcji znajdziemy naprawdę niewiele pozycji, a to, jak samochód przyjeżdża skonfigurowany tutaj, to właściwie już decyduje fabryka. Nie zmienia to faktu, że w dalszym ciągu klient kupujący taki samochód ma na niego duży rabat i ten konkretny egzemplarz, wszystko mający, w pełni przygotowany do zimy, z najmocniejszą konfiguracją, kosztuje w okolicach czterystu dwudziestu tysięcy złotych brutto. Specjalnie, moi drodzy, usiadłem tutaj na miejscu kierowcy, by pokazać Wam, jak świetnie wyglądają te fotele i uwierzcie, że siedzi się na nich tak bardzo komfortowo, jak wyglądają. Mamy tu pełne obszycie skóry, tak jak mówiłem, automat, multimedialna kierownica, stusześćdziesięciokonny silnik, najmocniejszy, występujący w najmocniejszej wersji i ten konkretny model jest przystosowany do jazdy łącznie dla pięciu osób. Z tyłu mamy sypialnię, dwa łóżka pojedyncze z możliwością połączenia, natomiast tuż nad moją głową, nad salonem znajduje się przestronne, dwuosobowe, opuszczane elektrycznie łóżko. Warto jednak zaznaczyć, że ono jest na tyle duże, że w momencie, kiedy je opuścicie, nie macie wyjścia tej zapewnionej komunikacji z bocznym e, tutaj wyjściem, ale słuchajcie, jeżeli śpimy, to śpimy, nikt nie chodzi wtedy po kamperze, prawda? Ten samochód jest oczywiście pojazdem krótkim, bo ma zaledwie siedem metrów, więc wszystko to, co widzicie i ta dostępna przestrzeń, udało się ją zagospodarować na tak stosunkowo niewielkiej długości. Niestety, stety, niestety, pomieszczenie sanitarne to jedno pomieszczenie, czyli mamy tutaj dostępną kabinę prysznicową i toaletę w jednym, ale tutaj też zastosowano ten system, który pokazywaliśmy Wam wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o aneks kuchenny, zwróćcie uwagę, że mamy do dyspozycji trójpalnikową kuchenkę gazową, no ale momencik, gdzie jest zlew? A no tak, zlew jest, moi drodzy, tutaj. Rozsuwa się to w ten sposób. Mamy tutaj do dyspozycji właśnie zlewozmywak, a tu dodatkową przestrzeń roboczą do przygotowywania wszelkich posiłków. Nie muszę po raz kolejny powtarzać, albo muszę, bo jestem naprawdę pod gigantycznym wrażeniem jakości wykonania tej marki. Tu rzeczywiście, słuchajcie, wszystko jest naprawdę na najwyższym poziomie, pracuje tak jak powinno, z pewnym delikatnym oporem, ale jednak jest to naprawdę czysta przyjemność użytkować kampery marki Buerstner. Każdy z prezentowany tutaj dzisiaj modeli posiada gigantyczny, naprawdę gigantyczny garaż z tyłu. Naprawdę, spójrzcie, zwróćcie uwagę, układy są tutaj naprawdę przeróżne. Niekiedy jest tutaj wysunięta ścianka, w której możemy na półeczki odłożyć sobie rzeczy, ale i tak, i tak tej przestrzeni jest naprawdę, naprawdę dużo. Tutaj w tym konkretnym modelu, który prezentujemy, możecie zwrócić uwagę na ten dodatkowy piąty fotel do jazdy. On właśnie tutaj jest i ten samochód siedmiometrowy jest przystosowany do jazdy w piątkę. Warto zaznaczyć, że Buerstner na moment konfiguracji samochodu oczywiście podaje cenę wszelkich dodatków, ale podaje też wagę. I samochodu do siedmiu metrów jak najbardziej możecie zamówić z wersją pięcioosobową, natomiast powyżej siedmiu metrów już tylko w wersji czteroosobowej. Wszystko ze względu na ten limit wagowy wynoszący trzy i pół tony. I ostatnią wisienką na torcie jest Buerstner Delfin. Delfina pokazywaliśmy, moi drodzy, premierowo, będąc jeszcze ów na trwających targach Karawan Salon w Düsseldorfie i jest to model, który powrócił do oferty tej marki po piętnastu latach nieobecności. Wszelkie akcenty związane z nazwą znajdziemy na całym samochodzie. Jak widzicie z boku na przetłoczeniach specjalna grafika przypominająca delfina. Podobne grafiki zamieszczono również z tyłu samochodu i w środku wyhaftowano na fotelach oraz w tylnej sypialni. Delfin oczywiście też występuje w wersji Harmony Line. Mamy tutaj do dyspozycji, tak jak nas już marka Buerstner przyzwyczaiła, wszystko to, co na pokładzie samochodu kempingowego powinno się znaleźć. Po raz kolejny zwracam uwagę na to, jak te samochody wyglądają, bo tutaj mamy do dyspozycji oczywiście zewnętrzne obicie z jasnej skóry, natomiast tu w środku, tak jak mówiłem, wyhaftowane delfiny, jakieś elementy przypominające fale, no i ten niesamowity kolor. Krzyśku, jaki to jest kolor? Nie mam pojęcia, jaki to jest kolor. To jest taka czerwień. Pięknie to wygląda, naprawdę pięknie to wygląda. Współgra z jasnymi frontami meblowymi, matowymi frontami meblowymi. Całość prezentuje się naprawdę jasno i elegancko, tworząc wrażenie tej przestronności w środku jeszcze bardziej niż ona jest dostępna. Jeżeli szukacie kampera naprawdę dobrze wyposażonego, takiego wszystko mającego, ale nie przesadzam, naprawdę wszystko mającego, bo te samochody mają pełne wyposażenie opcjonalne, świetnie wyglądają i nie sposób ich kupić w wersjach ubogich. I to jest bardzo ważny akcent, bo jeżeli szukacie samochodu kempingowego, to przecież nie szukacie go na chwilę, nie szukacie go na rok, na dwa, na trzy. Korzystacie z tego, co jest nawet przez dziesięć piętnaście lat. I wbrew pozorom, kupując drogiego Buerstnera, możecie skończyć z naprawdę dobrym samochodem na lata. W przypadku konkurencji zapłacicie pewnie tyle samo, jeżeli do ceny podstawowej, do ceny tej bazowej dodacie mnóstwo dodatków, które tutaj w marce Buerstner już są. Serdecznie polecam przyjechać na plac w Poznaniu. Nie musicie wierzyć w moje słowa, sami wejdźcie do tych samochodów, sami je dotknijcie, sami poczujcie te materiały i podejmijcie decyzję. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, w komentarzach. Czekam na Wasze pytania i nie zapomnijcie oczywiście o zasubskrybowaniu naszego kanału Polskiego Carawaningu. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.